Mezoterapia mikroigłowa to zabieg o wielokierunkowym działaniu. Dzięki możliwości pracy na różnych głębokościach igieł oraz różnorodności dobierania koktajli zabiegowych możemy rozwiązywać różne problemy skórne już podczas jednego zabiegu. Jeśli ciekawi Was, jak wygląda zabieg oraz co dzieje się w skórze podczas tego zabiegu, oglądajcie dalej. Bardzo ważnym elementem przed przystąpieniem do mezoterapii jest dokładny demakijaż i oczyszczenie skóry. Kolejnym krokiem jest delikatny peeling kwasowy, mający na celu spotęgowanie efektów zabiegowych oraz przygotowanie skóry do wchłaniania składników aktywnych.
Następnie przechodzimy do mezoterapii mikroigłowej. Podczas mikronakłuć wykonywanych za pomocą pena skóra dostaje sygnał do regeneracji, a co za tym idzie wytwarzania dużych ilości kolagenu, elastyny i czynników wzrostu. Dzięki tym procesom dochodzi do zwiększenia gęstości i elastyczności skóry, a także wyrównania jej struktury. W efekcie dochodzi do spłycenia zmarszczek, blizn czy też rozszerzonych porów. Podczas mezoterapii mamy możliwość wtłoczenia składników aktywnych w głębsze warstwy skóry. Dzięki temu możemy jednocześnie działać rozjaśniająco na przebarwienia, wzmacniająco i uszczelniająco na naczynia krwionośne, czy też normalizująco w przypadku skór tłustych czy też mieszanych.
Po mikronakłuciach nakładamy maskę łagodzącą w celu przyspieszenia procesów regeneracyjnych oraz ukojenia skóry. Zabieg kończymy nałożeniem kremu regeneracyjnego. Jest to niezbędny element pielęgnacji przez najbliższe siedem dni. Skóra po zabiegu może być zaczerwieniona, tkliwa, e, może być odczuwalne delikatne pieczenie skóry, ściągnięcie. E, Takie najintensywniejsze odczucia mijają po około dwóch dobach. Po zabiegu należy bezwzględnie używać filtru, e, najlepiej z S P F pięćdziesiąt.